Bierze nasze piękne leczenie. Co to jest? Siemaneczko wszystkim, tutaj Chrystian Dab i w tym odcinku się speedrunować 99 nocy w lesie, ale jest nowy update, The Volcanic Biome Update. Będą dodawali nowy biom do gry. Zobaczymy wszystkie nowe rzeczy w tym nowym update'cie i ten nowy update zaczyna się za 5, 4, 3, 2, 1! Yo, patrzcie na co tu się dzieje! Wow! Patrzcie na to! Nowy biom jest! Patrz, jest lawa! Wszystko jest takie zniszczone! Jak po jakimś uderzeniu motorytu. Co jest? Patrz na kultystę. O, dotyka? O, dotknął ten! O, jest teraz pomarańczowy! Co jest? Pomarańczowy teraz jest. O, rzucił śnieżką. O! Co tu się dzieje? O, co się dzieje? Rzucam w niego śnieżką! O, jest teraz normalny. Patrzcie, to Volcanic Biome Update Part 1. Masakra, ale się cieszę! I będziemy wchodzić teraz do gry i zobaczymy wszystkie nowe rzeczy, co włożyli do tego update'u. No to lecimy! Woohoo! Okej, dołączyliśmy do gry i jest nowy update, The Volcanic Biome Update i dodali nowy biom, jest naprawdę szczęśliwy, po prostu widz do mnie dołączył, po prostu, no fajnie. Po prostu nie wiem, bo dołączył i mi się tak chciało. Myślę, jest teraz nowy biom i teraz trzeba znaleźć ten nowy biom wulkanik. Jest nawet spoko. No wiecie, ja tak czasami nagrywam filmiki, więc możecie normalnie dołączyć. Ale naprawdę teraz tylko na... O, patrzcie! Dostałem 5 dostałem! Oh my god! Tak, ta klasa dodatkowa, bo normalnie bo jest 2%, aby dostać taki dodatkowy moc do swojej klasy. Dziecko, baby, let's go. I mamy skrzynkę z Fortnite'a. Jest szansa, aby dostać dobrą torbę. Ale ludziska, mamy jedzenie, więc nawet spoko. Mamy pierwsze dziecko. Robimy pierwsze łóżko. Bum, mamy to. Ej, mamy drewno, ludziska. Bierzemy wszystko sobie to i robimy to, bum. Mamy to! Ej, weź jeszcze sobie tą siekierę. Bum. O, cześć, słyszę coś! Słyszę jakiś wulkan w tamtą stronę, gościu. Chyba tam jest ten nowy wulkanik. Miejsce, czekaj, czekaj, weźmy sobie nasze jedzenie. Bum, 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 bum. Let's go, bum, bum, bum. Lecimy, ludziska, mamy czwarty poziom. Idziemy do nowego biomu, bo słyszę, że tam jest nowy biom. O, jest, ludziska, nowy biom, patrzcie! Wszystko jest umarłe. Patrzcie, nowy biom! Co jest? A się palę? Czekaj, co to jest?
A to w tej grze, ale nie palimy się co najmniej coś. Ale patrzcie na co tu jest, mamy pełno naboi. Jest wulkan! Czekaj, co się stanie, jak skoczę? A! Palę się! Ja się palę! Okej, więc to wulkan i są kultyści na maksa tutaj. Oh my god, to są najlepsi kultyści. Oh my god, patrzcie, to jest skorpionów jest! Mogę to niszczyć? I patrzcie, jest inna skrzynka! Patrzcie na to! Jest inna skrzynka w ogóle! Jest taka metalowa. O, dostałem crossbow, dostałem, patrzcie na to! To ma nieskończoność naboi, jestem teraz tym, kultystą jestem. Okej, ej, to jest naprawdę fajne, mamy crossbow! Mamy, ludziska, nową rzecz w tej grze. A jest jakieś tu paliwo, czy to jest po prostu kompletnie zdechle? Masakra! Ale patrzcie, mamy nową broń! Crossbow, gościu, mamy, nad spoko. A ja muszę ludziska pokazać. O Jezu, gościu znowu umarł. Gościu, jak ty umierasz z randomowych rzeczy? Jak masz 500 dni w ogóle zrobione, kiedy umierasz od wilków znowu? Załóżmy sobie to. Oh my god! Oh my god, ropa naftowa, jest tu pełno paliwa. Tu umierasz od randomowych rzeczy, naprawdę. To jest zwykły kultysta, ale mamy, ludziska, ropę naftową. No ja już cię nie ratuję. Bom, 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 bom. Ja cię nie... Oh my god, jest ile wilków jest? Oh my god, ja muszę ich zabić wszystkich. Jest 5 wilków. Okej, kolejny leży. Bum. Oh my god. Mamy klucz, mamy klucz! Mamy klucz! Wchodzimy szybko do dziecka! Ratuj mnie, dziecko! Ale ludziska, jest nowy biom i chcę zobaczyć, co jest wszystko nowego. Ale zróbmy najpierw kolejne łóżko, ludziska. Bum, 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 bum! Let's go! Tajemnicze grupa się zrobiła trochę ogniska, masakra. Bum, mamy to! Zabiliśmy kultystów, baby! Mamy klejnot, baby! Możemy wreszcie zabijać kultystów. Jeden, baby, jesteśmy! Nowy dzień i zobaczymy wszystkie nowe. Chodźmy do tego na górę, bo to naprawdę fajnie wygląda. A idziemy, ludziska, na górę. Co tu jest nowego? Oh god, god. Oh my god, ja zaraz umrę! Oh my god, mam mało HP! Oh my god, prawie umarłem, ja prawie umarłem! Masakrycznie wypasiono! Ludziska, nie ma żartu, ale musimy zrobić to. O, ludziska, nie będziemy się zajmować teraz tym Volcano Update, musimy się najpierw przygotować na walkę z tym nowym miastem, chyba takim wulkanowym. Co możemy, ludziska, zrobić? Możemy zrobić, ludziska, gulasz. O, baby, mamy gulasz. O, let's go, mamy gulasz. A, i jeszcze musimy powiedzieć trochę więcej naboi. Na przykład abyśmy mieli po prostu 30, napisałem tutaj 30 i będziemy mogli walczyć, ponieważ nasz widz po prostu brał wszystkie naboje, zabrał dla siebie. Ej, mamy, ludziska otwarte, mamy skórę z niedźwiedzia, więc nawet spoko. Please. Jest mityczna skrzynka! Proszę, daj mi, dajcie mi strzelbę!
Oj, nie jest źle, mamy ciernistę, to jest nawet spoko, będziemy mieć, wiesz, będą mnie walić mniej, wreszcie, więc nawet spoko. A ludziska, kolejna legendarna skrzynka, please. Siekiera, let's go baby, mamy coś dobrego wreszcie. Tutaj jest tajemniczy grupa się do naszego ogniska. Karabin. What the hell? O, patrzcie, jak to wygląda masakrycznie. Wiesz co, zabijmy tych po prostu ludzi. O my god, to oni są tam, są w klatkach ci kultyści. Ale idziemy zobaczyć, co jest wszystko nowego. Zabijamy ich wszystkich, baby. Okej, boom! O nie, oh my god, oh my god, oh my god, crossbow, crossbow, crossbow. Boom! Oh my god, to jest tyle kultystów. Czekaj, oni się palą w ogóle. Czekaj, co się co rzucy? O, to ich palę! Patrzcie na to! Oh my god, oni się tak palą, patrzcie na to! Okej, niech się spalą, niech się spalą, niech się spalą, niech się spalą. Ej, jedzenie nawet dostałem! Upieczony, co jest? I bum, leży, okej, mam, dostaliśmy klejnot! Że nasze piękne leczenie. Co to jest? Ej, to jest jakiś inny Goatman, patrzcie na to! Co to jest? Jakiś inny, może jego brat to jest, patrzcie na to! Jest, takie rogi ma inne. To może jest nowy update, gościu. Musimy, ludziska, wracać, ludziska, zrobiliśmy już dużo, więc ludziska, wracamy. Oh my god, nie, Dirman, Dirman, proszę, nie backshotuj, zrozum mnie. Jesteś fajnym gościem, ale chyba masz brata, gościu, bo to była koza bardziej niż jeleń, widzieliście? To była koza, taka koza, taka z gór, gościu. Ej, Dirman, nie mówisz, że masz brata. O, jak mamy, ludziska, kolejną skrzynkę. Ej, idziemy, otwieramy, ludziska, skrzynkę i please, jakaś nowa broń, czy coś, jakąś nową rzecz, abyśmy mieli. O, lava mine dostaliśmy, czekaj, co to jest? Patrzcie, to jest, no ale to trzeba mieć chyba szósty poziom, patrzcie na to, co tu jest. Jakaś nowa rzecz, ale mi trzeba mieć szósty, ludziska, poziom, aby tu być, więc musimy zrobić pełno paliwa w ogóle. Ale patrzcie, mamy lava mine. Co to jest? Patrzcie, zróbmy tak, boom. Ej, kolejny lava mine, boom. Kolejny lava mine, let's go. Odkładam z ludziska nasze wszystkie rzeczy, boom, boom. Jest, o, wystarczająco mamy. Okej, musimy, ludziska, 30 metala. Zobaczcie ten lava mine. O, palą się! Czekaj, ludzie palą się, palą się! Patrzcie na to, coś tu się dzieje, oni się palą! I bum, leży kultysta i mamy naboje! Let's go, baby! O, dostałem mocną latarkę, let's go, baby, mamy więcej metalu! Bum, bum, nic tu nie ma. Let's go! O, nie, sowa, sowa, sowa! Let's go, ludziska, wróciliśmy do naszej bazy, baby! O, czekaj, wejdę na niego. Let's go, lecimy! O, patrzcie, jest w ogóle niewidzialne to jest, widzicie? To jest niewidzialny ten. Na łóżko, więc let's go. Odkładamy tutaj, bum, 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 bum. 79, to jeszcze nam nie daje. Musimy iść w świat, mamy 14 sekund. Bierzemy szybko sobie ten gulasz i idziemy w świat.
Ale let's go, idziemy i ach, i lecimy. Musimy tylko 9, 1, 21% i mamy, ludziska, szósty poziom ogniska. Potrzebujemy tylko 3 karnistry. Nawet wystarczy na te drewno. Bum, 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 bum. Bierzemy ten drewno, my sobie bierzemy, co jest paliwem. Potrzebujemy tylko, ludziska, tylko 3 karnistry potrzebujemy. 3 karnistry. Popatrzcie, już przeżyliśmy ile. Ale chyba, ludziska, my chyba wystarczająco chyba paliwa, bo tylko drewno, bo mamy drewno, 2 karnistry. Ludziska, wracamy, please. Aby nam to wystarczyło, gościu. Tylko tyle, potrzebuję, tylko tyle. Aby to wystarczyło. Bum, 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 bum. Ciągle jeszcze trochę, ludziska. Chyba, ludziska, wystarczy nam. Ludziska, chyba wystarczy na szósty poziom. Dawaj szybciej. Bum, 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 bum. 1%, let's go. Udało nam się, mamy szósty poziom. Let's go, baby. Mamy szósty poziom. Teraz idziemy do jak najwięcej gulaszy, ile się da, ponieważ aby następnego dnia idziemy, ludziska, walczyć i zobaczymy, co jest nowego w wulkanach. Masakra, gościu. Robimy to. Let's go, ostatni, ludziska, gulasz i idziemy do wulkanu, ludziska, nowy biom. Let's go, mamy już wszystko, mamy 56 naboi na karabin, mamy rewolwer i mamy cross, mamy pełno gulaszy i bandaży. Więc ludziska, idziemy, rzucimy sobie to, bo jest nieważne. Ludziska, idziemy do wulkanu. Oh my god, jak to wygląda. Mamy naprawdę tylko kilka dni, aby to zrobić wszystko. Idziemy zobaczyć, co tam jest nowego, ludziska. To wygląda naprawdę pięknie. Nie jest tak źle. O my god, tam jest jakaś nowa skrzynka, patrzcie na to! Jakaś epicka. Okej, ludziska, wchodzimy do środka, co tu jest? Co to jest? To jest, co tu jest? To jest, zobacz, to jakieś kultyści. Mogę to zabić, włożyć? Nie, nic tu nie robi. Ale co tu jest? A może mam ten sacrifice zrobić? Mam sacrifice zrobić? O, daję sacrifice, patrzcie na to! Ej, potrzebujemy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sacrifice musimy zrobić. Ej, let's go, ludziska, robimy sacrifice. Ej, ile tu jest? Mamy 1, 2, 3. Musimy jeszcze, ludziska, 1, 4. Jeszcze 4 kultystów potrzebujemy. Bum, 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 bum. Jak się gościu staliśmy, od razu przegrali. Patrzcie, zobaczcie, co dostaniemy, ludziska. O! A, to chyba randomowe rzeczy nam daje, aha, bo to jest jakiś Goatman, a nie jakiś Deerman. No patrzcie, jest nowa skrzynka. Oh my god, patrz, co dostaniemy. O, Infernal! Możesz już lepsze, Infernal Sack, czekaj, ja to rzucę. Nie, ja chcę dostać to, bo to jakiś Infernal Sack jest. Ale ja tego nie chcę, ja chcę to. Ale patrz, jakiś nowy sack jest, Infernal. I już nie istnieje, okej. A ludziska, mamy tutaj no... Czekaj, weźmy sobie to po prostu sobie to. A, może chyba to jest tak, że jak włożysz jedzenie, to robi się, no wiesz, upieczone. To byłoby nawet spoko, fajna rzecz.
Ale nie mogę teraz użyć tego nawet, ponieważ, tak, okej, wiesz co, w nosie, papa, Infernal Sack masz. Więc ja myślę, że ten Infernal Sack robi coś takiego, że jak włożysz jedzenie, to się samo upieczy, bo to byłoby nawet fajne. Ej, mamy gulasz, ach. Ej, zabijamy tych kultystów, bum, o, za sam urwę, bum! Let's go, udało nam się zabić kultystów, więc może wrzućmy ich wszystkich na oddanie tych ludzi. Czekaj, mamy tu 1, 5, musimy tak chyba z 6. Ale ludziska, mamy to. Idziemy, ludziska, znowu rzucić ich do wulkanu, ale ten Inferno Sack to chyba robi coś takiego nawet, że jak się włoży coś do staka, na przykład jakieś surowe mięso, to upiecze. O siema, Drivak, tam że się... Gość, ten update jest wypasiony i ty chyba masz brata. Ale ludziska, idziemy szybko sobie tutaj. Tu na górę, zobacz, co tam jest w ogóle, bo chcę zobaczyć, bo wiecie, zobaczyłem wszystkie nowe rzeczy, więc nawet słuchaj, i może też się sprzedamy, że rzucimy i zrobimy sacrifice siebie. Zabijemy tylko tych. Czekaj, zobaczmy, tutaj żaden... O, więc paliwo daje nam amunicję! Co jest? Czekaj, czekaj, czekaj. O, jest karnister, jest karnister. Okej, leży, ludziska, leży, patrzcie. To tu pokazuje, że jak dam ten karnister, to dam paliwo. Ej, chyba to jest popsute, ludziska, bo ja to chciałem zobaczyć, co to robi. Ej, to ludziska chyba to jest popsute, bo to w ogóle nie działa. Ale to mówi nam, że... O, czekaj, to jest mistyczna skrzynka z tyłu. O my God, dostałem Inferno Sword! Patrzcie na to! Dostałem Inferno Sword, co jest? Jak z tego, jakby to słuchać smoka. Jest ten sam miecz. Ale patrzki, wypasione rzeczy mam. Ja mam Inferno Sword. Ej, sprzedajmy tych wszystkich ludzi do tego, bogów czy coś. A naprawdę, ten chyba Demon ma brata. I chyba może być w nowym update'cie. Ale okej, duszę szybko sobie nasze te rzeczy. Ej, duszę tego sobie... O, a piorun mnie walnął i prawie umarłem. Ej, duszę sobie to rzućmy wszystkich tu. Ej, ludziska, tutaj prawie mnie ten, umarłem przez piorun. O, dostaliśmy ten! Dostaliśmy klejnot teraz, patrzcie na to! Ale patrzcie na to! Yo, jak to wygląda! Chyba mogę dostać nawet jedzenie teraz do... Dobra, nie surowe. Ale naprawdę, mi się bardzo podoba. Tam był Inferno Sack. Chyba to robi tak, że zrobi ci się mięso gotowe. Tak chyba logicznie na to patrzeć. Mamy miecz, więc chyba to też daje nam jedzenie usmażone od razu. Więc nawet spoko. No mamy crossbow, więc nawet też fajnie. Co dostaniemy? O, dostałem potkę! Let's go! Ej, to jest naprawdę fajna rzecz. I patrzcie! Patrzcie na to, to jest Goatman! Patrzcie na to! Co jest? Goatman! Zrobić sacrifice. Czekaj, co to jest jakieś nowe miejsce? Patrzcie na to! O my God, to jest pełno tych głów! O, to daje jedzenie i to na hita ich zabija! Patrzcie na to! Co jest? Ja weźmy sobie ten Inferno Sack, wracamy, szybko wracamy. Więc patrz, ten nóż jest wypasiony! On szatuje prawie wszystko! To są, ludziska, wszystkie nowe rzeczy, które udało mi się Czekaj, jeszcze to. To są, ludziska, wszystkie nowe rzeczy, co udało nam się znaleźć. To jest Infernal Sword, Infernal Sack i Crossbow. To są trzy rzeczy, co udało nam się Zdobyć. 3, 2, 1! Let's go! Udało się przejść 99 nocy w lesie w 71 minut. Let's go, baby! Ej, Dirman! Ej, Dirman, patrz, mam nowe rzeczy! Patrz na to, mam nóż, zabiję cię! Chodź do mnie, chodź do mnie! Let's go, zabijamy ci! Bum, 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 bum! Wiesz, że masz nowego, masz brata? Masakra! Let's go, ludziska, uda nam się przejść 99 nocy w lesie nowy update i dowiedzieliśmy się, że jest Goatman, że jest inny, że jest chyba brat Goatman, tego, More Story as turn for them. Okej, ludziska, bierzemy wszystko, bierzemy nasze wszystkie nowe rzeczy, sprzedajemy nasze wszystkie rzeczy i potem sprzedajemy własne ciało do wulkanu. Okej, ludziska, jesteśmy w wulkanie i oddajemy własne ciało, ale naprawdę patrzcie na to, tu jest Goatman, nie Dirman, tylko Goatman, więc sprzedajemy wszystkie nasze rzeczy nowe. Boom! Boom! Papa Sword. I sprzedajemy się i jeszcze crossbow baby, a ludziska i jeszcze wildfire baby, boom! Udało nam się, ludziska, przejść 99 nocy w lesie. Dziękuję za oglądanie, miłego. Woohoo!